Dzień dobry kochani, ja jeszcze bez make-upu, jak widzicie rozczochrana, ale włączyłam sobie parownicę i zaczynamy parowanie twarzy. Później nałożę sobie jakąś maseczkę i rozpoczniemy nowego vloga. Miałam nie dotykać tych włosów, ale po prostu jest jakieś moje uzależnienie. Okej, może być dziwny dźwięk, ale ja nadal tutaj paruję twarz. I za chwileczkę użyjemy tej maseczki Cien, chyba tak się czyta. Food for Skin i ona jest z Lidla, jak powiedziałam, Lidla, 95% składników pochodzenia naturalnego, więc zobaczymy. Jedną. Ja teraz mam maseczkę na twarzy, ona musi zostać na 15 minut, więc ja idę w tym czasie pozmywać. Jeszcze Wam nie mówiłam, chłopcy dzisiaj zostali w domu, bo u nas zawierucha za oknem, pada, mocno wieje, pada oczywiście śnieg. Więc dzisiaj sobie darowaliśmy, zobaczymy jak będzie jutro. Pani już widzicie mnie w odsłonie pomalowanej, nałożyłam sobie całą pielęgnację, chwileczkę pochodziłam, żeby to się wchłonęło i zrobiłam sobie taki makijaż, który prezentuje się tak, zwykły, pomarańczowo-żółty, do tego kreska, tutaj trochę krzywa wiem, ale zaraz może poprawię, zobaczymy jak będzie mi się chciało, nigdzie nie wychodzimy, dzisiaj siedzimy w domu. <clears throat> No, więc makijaż prezentuje się tak, podoba mi się, fajnie, pasujący do mojej kuchni. No, więc dobrze. Kto oglądał ostatniego vloga? Zostawcie łapkę w górę. Stasiek, oglądałeś? No to dobrze. Zobaczcie, co to się u nas dzieje. Cały czas sypie śnieg. Rano to była taka zawierucha. Teraz już tak mocno sypie, ale nie wieje aż tak mocno. Chociaż o, teraz nie zauważycie tego. Zobaczcie, jak nasypało. I oczywiście nierównomiernie. Tam jest mniej, tu jest więcej. Jeżeli jeszcze chodzi o maseczkę Sientą z Lidla, to powiem Wam, że naprawdę bardzo fajna twarz była po niej wygładzona, jeszcze jak nałożyłam pielęgnację, to była po prostu mięciusieńka. Kto jeszcze nie używał, no to zachęcam do wypróbowania, ona nie jest droga, a może u Was również się sprawdzi. Dobry kochani, my już mamy wtorek, chłopcy są w przedszkolu, a ja zabieram się za kawkę i taką bułkę drożdżową. Bardzo dawno nie jadłam, więc mam nadzieję, że będzie przepyszna. Kochani, witam się już z tej strony. Ja właśnie wypiłam połowę, muszę tak się przesunąć, bo tam Dawid stoi. Wypiłam połowę kawy, zjadłam troszeczkę tej drożdżówki, trochę mi zostało, ale jestem już strasznie pełna. I tak, u nas pada śnieg, jak już wracaliśmy ze sklepu, byliśmy zaprowadzić dzieci, byliśmy w sklepie, to jak wracaliśmy, zaczął padać śnieg. Dzisiaj delikatnie sypie, to nie jest to samo co wczoraj, po prostu wichura, jakich mało, ale słyszałam, że w całej Europie tak to wszystko wygląda. Odzywałam się wcześniej i zapomniałam Wam powiedzieć konkretnie, co chciałam. Więc dzisiaj jest 9 lutego i mamy Światowy Dzień Pizzy. Jestem bardzo ciekawa, czy zjedliście już jakąś pizzę, czy mieliście może na obiad, na kolację. My byliśmy w sklepie, kupiliśmy mąkę, kupiliśmy drożdże, więc u nas również ten Światowy Dzień Pizzy będzie świętowany.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Jesteśmy teraz w kuchni, bo tak jak Wam mówiłam na wcześniejszym ujęciu, dzisiaj jest dzień pizzy, więc robimy z podwójnej porcji, żeby było jak chłopcy wrócą, czyli na obiad. No i później Dawid powiedział, żeby jeszcze była na kolację, więc zabieram się do roboty. Ja tutaj już mam wsypane 600 gram mąki, ja zawsze robię na oko, więc tak wiecie, z kilograma przesypałam sobie do miski i odpalam przepis, robimy dalej. Do mąki dodajemy dwie łyżeczki płaskie soli. Ok, mamy. I teraz potrzebujemy 4 łyżki oleju, czyli my potrzebujemy 8. Ciasto na pizzę już zrobione, teraz przykrywamy ściereczką i odkładamy na 45 minut. Dobrze, kochani, ciasto już jest gotowe, pięknie wyrosło, zobaczcie. Więc zabieramy się do zrobienia pierwszej. Kochani, ja już naszykowałam sobie składniki. Pierwsza pizza będzie taka skąpa, bo dzieci nie lubią dużo właśnie tych produktów na niej, więc będą pieczarki, to też tak cieniutko, cieniuteńko pokrojone i do tego serek żółty. Później my zrobimy swoją z brokułem, no i dodamy troszeczkę więcej jakichś tam składników, ale to już wieczorkiem. Zobaczcie, pizza już gotowa, jest serem z pieczarkami, tutaj taką paróweczkę z Tarczyńskiego pokroiłam też chłopcom, bo wiem, że lubią i zjedzą. Za chwileczkę wsadzamy do piekarnika, chłopcy oczywiście już są w domu, przed chwileczką ich odebraliśmy, więc zaraz będziemy wcinać pizzę numer 1. Standardowo zrobiłam sobie drugą kawkę, zawsze jak odbieram chłopców, po tym zimnie muszę wypić jeszcze jedną, żeby mi dodała teraz sił, żebym miała, wiecie, energię, bawić się, zajmować itp. Cześć kochani, już w ostatnim dniu vlogowania. Dzisiaj mamy środę, chłopcy odprowadzeni, standardowo rutyna już wypełniona, zjedliśmy śniadanko i słuchajcie, kupiłam coś w sklepiku naszym tutaj pobliskim, co jadłam w dzieciństwie w sklepiku szkolnym. Zaraz Wam pokażę i dajcie znać, czy Wy mieliście to w swoich sklepikach i czy lubiliście to jeść w dzieciństwie. Jesteście gotowi? Zobaczcie, jest to szyszka, dosłownie w takim samym opakowaniu. Jest to oczywiście preparowany ryż, oblany karmelem, tofi, karmelem, więc no przepychota. Byłam mega zdziwiona, jak to zobaczyłam, musiałam wziąć dla mnie i dla dzieci. Dawid za tym nie przepada. W dzieciństwie mu zbrzydło i po prostu tyle. Ja tak miałam z tymi fasolkami i one były, pamiętam, na stacji kupione z Harry'ego Pottera, to takie jelly beans, jakoś tak się nazywają. I no po nich miałam niezłą, niezłą nockę i później długi, długi czas. No. <clears throat> Długi, długi czas już ich nie próbowałam. Później Zuśka kupiła, jak była na wycieczce w Anglii, to takie niedobre. Trochę popróbowałyśmy, ale powiem Wam, że naprawdę one są ohydne, ohydne. Nie wiem, czy bym była w stanie na przykład zrobić taki challenge, bo ja tylko nadgryzałam i po prostu już to z Zuzią wyrzucałyśmy. No ale tak, właśnie chciałam pokazać przysmak dzieciństwa, który zapadł mi w pamięć. To chyba kosztowało 60 albo 80 groszy w sklepiku właśnie szkolnym. Właśnie u nas właśnie trwa przegląd gazetki. Tak samo Dawid, jak i ja uwielbiamy oglądać, co tam ciekawego w sklepie się znajduje. Kochani, <laughs> ostatnio Zuzi jadłam to Oreo i jest naprawdę dobre, ale moim zdaniem podobne do tego ciemnego, chociaż Dawid z Zuzią mówi, że zupełnie nie, więc dajcie znać też, czy próbowaliście Oreo. Wciora jeszcze Wam pokazuję, jak wygląda u nas sytuacja, więc śnieg cały czas jest, cały czas pada. Jak szliśmy do przedszkola, również padało, więc wiecie, kaptur na głowę owinięta, wyglądałam trochę jak teletubiś, bo mam koka i mi ten kaptur tak <laughs> stał. No ale cóż zrobić, ja w ogóle chyba nawet nie mam czapki zimowej w domu. Kochani, czas iść po dzieci. Jakoś szybko mi dzisiaj minął ten czas. Już jest 13 jakoś 40, więc ruszamy. Śnieg od rana nadal pada, tak delikatnie, przyjemnie, więc myślę, że będzie się nawet dobrze szło. Kochani, u nas już jest wieczór, my wybieramy książeczkę, będziemy czytać, tak?
Tak.
Zobaczymy, jaką Stasiu wybierze i za chwileczkę Wam pokażę. Czytamy wiersz pod tytułem Kotek.
Miau!
Miał czy kotek? Miał. Co ty, kotku, miał?
Nie ma.
Miał. No nie ma?
Nie ma.
No.
Nie tak.
Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka. Nie skończyliśmy czytać wierszyk, no i Ignaś mi tutaj mówił, że chce Wam coś powiedzieć, więc włączyłam aparat. Proszę, Ignaś.
Lubię was. Miau.
No.
Bardzo was lubię.
<laughs> To co, może widzowie zostawią łapkę do góry dla ciebie, co?
Tak.
No dobra, a my się teraz żegnamy, tak?
Tak. Tak.
Pa, widzimy się już niedługo.